Dzień dobry Państwu. Nie byłem do końca przygotowany na taką scenę i wystąpienia. Przyjechaliśmy tutaj zwiedzać. Może poproszę resztę naszej grupy, z którą przyjechaliśmy też tutaj, żebym nie stał sam. Chodźcie, chodźcie. Chodź, Mateusz. Nie wstydź się. Krzysztof, chodź też do nas. Krzysztof, Krzysztof, Wojtek. Słuchajcie, yy, bardzo dziękuję panu prezesowi za możliwość zabrania głosu. Wyjaśnię, dlaczego tutaj jesteśmy, bo to przecież nie musi być dla nikogo oczywiste. Przyjechaliśmy dlatego, że od ponad roku próbujemy z grupą ludzi, którzy działają w Ruchu Narodowym i w Konfederacji, pomóc polskiej branży produkcji urządzeń ciepłowniczych, w szczególności polskich pomp ciepła i kotłów na pelet. Ścieramy się z tym, że są niekorzystne dla polskich producentów regulacje programu Czyste Powietrze. To się zaczęło jeszcze pod koniec rządów PiSu i to trwa w tej chwili. Od producentów, wczoraj byliśmy w firmie Kołton na Orawie, dzisiaj jesteśmy tutaj. Wiemy, że zespoły wytwarzane przez państwa również są instalowane i w kotłach, i w pompach ciepła firmy Kołton. I jesteśmy w kontakcie z Izbą, która reprezentuje producentów. Wiemy, że ani poprzedni, ani obecny rząd nie rozmawia w sposób poważny z polskimi producentami i polski rynek jest zalewany przez niższej jakości konkurencję z zagranicy. Nie podoba nam się ta sytuacja. Uważamy, że jeżeli polskie firmy wytwarzają dobry produkt, to on powinien być w Polsce traktowany co najmniej tak samo jak produkty z zagranicy. W tej chwili są traktowane gorzej. Nie będę wchodził w tej chwili w szczegóły, ale te regulacje, które utworzył rząd, uniemożliwiają normalnemu człowiekowi, który, tak jak państwo, nie pracuje przy tym, nie orientuje się, co tam w środku siedzi, uniemożliwiają porównanie tych produktów. Nie ma żadnej przejrzystości, nie ma żadnej certyfikacji. Polskim producentom podnoszone są ciągle wymagania. Analogicznych działań wobec producentów z zagranicy nie ma. Więc dlatego tu jesteśmy, żeby się z tym zapoznać. Spotykaliśmy się wcześniej w Warszawie, zabieraliśmy głos na konferencjach prasowych z mównicy sejmowej. Nasi posłowie interweniowali też w szefostwie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Jak na razie wygląda na to, że tu się po prostu toczy bardzo gruba lobbingowa rozgrywka, gdzie są duże interesy gospodarcze idące w setki milionów, a być może w miliardy, pomiędzy tymi, którzy importują tanią konkurencję z Azji, dla tego, co państwo robicie, trochę droższą konkurencję z Europy Zachodniej. Wczoraj rozmawiamy o tym, są tutaj z nami także naukowcy z A G H i z Politechniki Śląskiej.
I właściwie nikt nie rozumie do końca, dlaczego jeżeli nowoczesne urządzenia ciepłownicze, do których Państwo wytwarzacie podzespoły sterujące, jeżeli one spełniają te wszystkie nowoczesne wymogi środowiskowe, dlaczego one nie są dopuszczane i wspierane w normalny sposób? Moja teoria jest taka, że po prostu mamy do czynienia w tej chwili z taką nową religią, tak zwaną klimatyczną, i w jej ramach te parametry wszystkie fizyczne nie mają wielkiego znaczenia. Dla nich jak jest spalanie, to jest po prostu grzech. Trzeba nie spalać, koniec, kropka. Natomiast z drugiej strony wiemy też, że nie da się wszystkich przestawić wyłącznie na źródła ciepła oparte na niespalaniu niczego, czyli podłączyć wszystkich w całym kraju pod pompy ciepła i w ten sposób ogrzewać cały kraj. Potrzebne jest też jakieś ubezpieczenie na niższe temperatury albo na problemy z systemem elektroenergetycznym, że po prostu nie będzie prądu albo będzie jakieś okresy zwiększonego zużycia. No i poza nami nikt tych argumentów nie traktuje poważnie. W mojej ocenie, w naszej ocenie Jakub Kalus, który tutaj jest z nami, pochodzi ze Śląska i jest w tej chwili szefem naszego działu legislacyjnego. Tutaj Wojtek Jaskółka jest naszym liderem z Krakowa. Z Mateuszem pracujemy na co dzień. Nasze doświadczenie jest takie, że inni politycy albo się tym nie interesują, albo jak się interesują, to ich myślenie formatują ludzie z tak zwanych organizacji pozarządowych, które same siebie ogłosiły, że są ekspertami od klimatu, środowiska, odnawialnych źródeł energii. Naukowców nikt za bardzo nie słucha, większość polityków nic z tego nie rozumie, z przedsiębiorcami spotykać się nie chce, przyjechać do firm nie chce, albo jak przyjadą, to pokiwają głowami, udają, że się ze wszystkim zgadzają i później stwierdzają, że nic nie mogą. Takie jest doświadczenie przedsiębiorców, z którymi tu stoimy i takie jest też doświadczenie moje. Natomiast my tej sprawy, powiedziałem to wczoraj w firmie Couton i powiem to dzisiaj, my tej sprawy nie odpuścimy. Jeżeli Państwo chcieliby i mogliby coś zrobić na rzecz swoich miejsc pracy i swojej firmy, w której Państwo pracujecie, to jest jedna rzecz. Wiem, że to jakby indywidualnie być może nikt nie wykaże inicjatywy, ale zostawiam już towarzyszącemu nam szefowi działu marketingu, żeby wymyślić, jak to zrobić. To znaczy, żeby pracownicy zabrali głos także w internecie. Żeby pokazać, że to są polskie miejsca pracy, żeby pokazać, że Państwo konkurujecie z produktami, które są robione za granicą, że to jest dobry polski produkt, że jest polska myśl techniczna, technologia. Jestem naprawdę dumny, widząc te działy też, które zatrudniają inżynierów, że to nie jest tylko robione w ten sposób, że przy, przyjeżdżają schematy z zagranicy i ktoś tutaj to wszystko pakuje, tylko że jest w tym ten komponent myśli technicznej, która w niektórych momentach przewyższa produkty z zagranicy. To są naprawdę bardzo, to jest bardzo dobra historia, której niestety prawie nikt w Polsce nie słyszał, bo ona jest nieopowiedziana. Więc ja zachęcam po pierwsze do tego, żeby trochę o tym opowiadać.
I druga sprawa, jak będą się decydować pewne rzeczy, a w sumie to nie wiadomo, kiedy one się będą decydować, bo te rzeczy, o których mówimy, czyli na przykład, że ileś miliardów złotych, miliardów poszło na program Czyste Powietrze, to wszystko się odbywa bez podstawy ustawowej. Pewnie Państwo, tak jak my, trochę śledziliście przez ostatnie lata toczący się spór, tak zwany spór o praworządność. Co to jest za praworządność, jak się wydaje miliardy i to wszystko jest na bazie regulaminu. Tu nie ma nawet żadnej ustawy napisanej. Po prostu dyrektor w Narodowym Funduszu stwierdza, że będzie tak albo inaczej i te miliardy idą albo tu, albo tam. To jest naprawdę trudno aż w to uwierzyć. Dlatego ja też zachęcam, jeżeli będzie oczywiście taka możliwość, żeby kiedyś przyjechać pod Sejm i zrobić jakiś protest. To zawsze robi wrażenie i na mediach, i na politykach, jak zobaczą ludzi, którzy realnie pracują w jakiejś branży i protestują po prostu w obronie swoich interesów. No oczywiście wiem, że tutaj Państwo nie zwolnicie się, nie weźmiecie urlopu i nie przyjedziecie pod Sejm, ale może jak szefostwo stwierdzi, <laughs> może jak szefostwo stwierdzi, że jakiś jeden dzień można, no słuchajcie, to nie są żarty. Wczoraj widzieliśmy nowoczesną linię produkcyjną w firmie Kołton do robienia naj, najbardziej zaawansowanych w Europie czy na świecie pomp ciepła, która stoi i nie pracuje, tak? Od prezesa tu słyszymy, że jest gotowy produkować tysiące sterowników do pomp ciepła, a sprzedał ich znacznie mniej, ponieważ są media, to nie będę mówił ile, ale znacznie mniej niż mógłby sprzedać, dlatego że po prostu ten rynek stanął. Wczoraj zelektryzowała nas wiadomość, że rząd zapowiedział, że program Czyste Powietrze zostanie w ogóle na rok zatrzymany. Jak tutaj skomentowali niektórzy między nami, lepiej by powiedzieli, że skasują to w ogóle, bo zapowiedź, że wstrzymują to na rok, powoduje, że w tej chwili wszyscy, co normalnie za własne pieniądze być może by kupili pompę ciepła, to będą przez rok czekać, czy będą znowu dopłaty. No więc tak naprawdę trudno o gorszy impuls dla rynku i politycy takie decyzje podejmują zupełnie beztrosko często. Trudno jest w to uwierzyć, ale naprawdę to tak działa. Po prostu plotą, co im ślina na język przyniesie, nie czują się odpowiedzialni za efekty tego. Ja sam to obserwowałem też przy innych sprawach, gdzie protestowaliśmy w obronie polskiej produkcji czy branży, w tym wypadku na przykład branży rolnej, jak była tak zwana piątka dla zwierząt i tam się wszyscy skupili, czy zwierzęta na fermach mają dobrze, czy źle. Jestem za tym, żeby miały jak najlepiej, ale nie możemy zniszczyć polskiej gospodarki, w tym wypadku gospodarki rolnej, hodowlanej, a zupełnie w cieniu tego był polski eksport mięsa, który został mocno uderzony przez same głupie zapowiedzi polityków. I teraz do czego zmierzam? Tak naprawdę tylko chyba do wyjaśnienia, dlaczego tu jesteśmy i po co, tak? Dla nas rozmowa z szefostwem i popatrzenie, jak Państwo pracuje, pracujecie, jest możliwością bezcenną nabycia wiedzy, zobaczenia na żywo, jak to wygląda, tak?
Jestem pod wrażeniem dużej, nowocześnie zorganizowanej, fajnie działającej firmy. Mam nadzieję, że Państwo też są zadowoleni z pracy tutaj. I, i uważam, że trzeba tego bronić. Uważam, że po prostu trzeba tego bronić. Musimy stworzyć takie warunki, żeby polskie firmy mogły konkurować na polskim rynku i na rynkach zagranicznych, a nie, że polski rząd polskie firmy niszczy. I to jest zjawisko ponadpolityczne. Ja nie atakuję w tej chwili żadnej partii, dlatego że to jest kontynuowane, kiedy rządził PiS, kiedy rządzi Platforma, ten sam poziom szkodliwej polityki i głupoty. I, i po prostu musimy to jakoś tam jakoś zmienić. To już jest nasza robota, natomiast Państwo możecie w jakiś sposób to wesprzeć. Jeszcze jedną myśl chciałem powiedzieć, ze względu na charakter firmy, w jakiej jesteśmy. Z dużym też sentymentem patrzę na to, co Państwo robi, robicie, bo oboje moich rodziców jest inżynierami elektronikami i pracowali też przy produkcji, przy serwisowaniu urządzeń, może nie ciepłowniczych, może nie kotłów, nie pomp ciepła, ale to wszystko jest do siebie dość podobne, więc jak widziałem dzisiaj osoby, które składają te elementy, coś lutują, yy, projektują te płytki na komputerach i tak dalej, no to czułem się, jakbym wrócił do moich doświadczeń z dzieciństwa, kiedy wpadałem do rodziców do pracy. Także yy, chciałbym to powiedzieć, yy, że robicie wartościową robotę, yy, my jesteśmy z Was dumni i będziemy, yy, będziemy po prostu bronić tego, co robicie. Yy, cieszymy się, że udało się zorganizować te firmy, które wywodzą się z firm rodzinnych. Cieszymy się, że właściciele nie zdecydowali się, jak to się mówi w slangu biznesmenów, się skeszować i kupić sobie nieruchomości w Hiszpanii, sprzedając firmę kapitałowi zagranicznemu, tylko po prostu prowadzą te firmy sami cały czas, na dobre i na złe, niezależnie czy są warunki sprzyjające, czy trochę trudniejsze. I oby tak dalej. I oby po prostu konkurencja zagraniczna patrzyła z zazdrością na te produkty i na to, co Państwo wspólnie wytwarzacie. Oby pensje rosły, oby warunki pracy były jak najlepsze. <laughs> Myślę, że wszyscy sobie tego życzymy. Jestem pewien też, że inżynierowie najbardziej utalentowani zarabiają tutaj lepiej niż my w polityce. I się z tego cieszymy, nie zazdrościmy, tak właśnie powinno być. I, i po prostu oby tak dalej. Tyle mogę powiedzieć od siebie. Dziękuję bardzo. Prezes mówi, że nic nie chce dodać, także wracamy do zwiedzania. Dziękuję.